Dama bije króla.
Szachmat.
Ja tak z wami nie gram. Nie możemy w coś pograć razem?
Możemy już trzeciego maja przy Centrum Kultury i Bibliotece Miejskiej w Ornecie odbędzie się rodzinny festyn majowy oraz turniej szachowy.
Słyszałam, że zaczyna się o czternastej, ale co tam się będzie działo?
Nie wiem, plakatów nie czytają. Przygotowaliśmy dla Was wiele atrakcji, między innymi turniej szachowy, kącik ślimaka, kącik taneczny oraz wiele, wiele innych. Zapraszamy!
My tu będziemy i wy też bądźcie, a w razie niepogody obserwujcie nasze media społecznościowe. Pamiętajcie, że turniej szachowy i tak się odbędzie. Zapraszamy!
Zapisy na turniej szachowy od godziny jedenastej. Turniej o godzinie dwunastej. Punkty wykonywania zadań, tańce, animacje, ślimak w różnych technikach. Zapraszamy!